Dzień dobry, witam już w 14. odcinku Viva la Libertad Carajo. Tytuł tego dzisiejszego odcinka: w ten sposób zostawili odciski swoich brudnych palców. Dlaczego warto obserwować Javiera Milei? Bo Milei może być autentycznym libertarianinem, który zmiażdży socjalizm, etatyzm i inne tego typu mrzonki prowadzące do biedy i rozlewu krwi. Albo też może być uwikłany w różne układy i układziki i jego reformy będą głównie pod publiczkę i nie zmienią istoty tego systemu. Ale jak na razie przynajmniej wydaje się, że idzie tą pierwszą drogą. Materiał jak zwykle przygotowali korespondent PAFERE z miasta Pomyślnych Wiatrów Paulo Carlos da Silva i Jan Kubań. Milei argumentuje, dlaczego wycofał pakiet ustaw z Kongresu. W wywiadzie dla La Nación Milei odpowiedział dziennikarzom, dlaczego zdecydował się wycofać pokiereszowany przez polityków pakiet ustaw reformy państwa. Jego celem było ujawnienie, kto broni interesów kasty pasożytów. Ludzie widzieli, kto jak głosował i w najbliższych wyborach do kongresu wyborcy będą mogli wyeliminować tych ludzi. Milei powiedział, na tym odrzuconym prawie zostawili odciski swoich brudnych palców, jak kryminaliści. Jednak z polskiego doświadczenia wiemy, niestety, że wyborcy nie potrafią rozliczać polityków i po raz kolejny wybierają tych, którzy zostawili odciski swoich brudnych palców, ale za to słodko szczebioczących w mediach głównego nurtu. Czy Argentyńczycy okażą się mądrzejsi od Polaków? Spotkanie Blinken-Milei. Amerykański sekretarz stanu Antony Blinken odbywa podróż do Ameryki Południowej przy okazji szczytu państw G20 w Rio de Janeiro. Blinken spotka się z prezydentem Brazylii Lulą oraz prezydentem Argentyny Javierem Milei. Jednym z tematów rozmów mają być inwestycje amerykańskie w Argentynie. Milei potrzebuje bowiem teraz inwestycji zagranicznych, aby wytworzyć miejsca pracy dla osób zwalnianych z powodu radykalnych reform realizowanych w obronie Argentyny.
Milei będzie obecny na CPAC. Tuż po spotkaniu z Blinkenem prezydent Milei będzie obecny na konferencji konserwatywnej akcji politycznej znanej jako CPAC. Na CPAC gościem honorowym był kiedyś na przykład Nigel Farage. To jest kolejny wyraźny sygnał ze strony Milei, po jakiej politycznej stronie stoi. Warto przypomnieć, że pierwsza konferencja CPAC odbyła się w 1974 roku, a przemówienie inauguracyjne wygłosił wówczas Ronald Reagan. CPAC jest też częścią szerszego ruchu społecznego w USA, który przyczynił się do wygranej Trumpa w roku 2016. Obecnie konferencje CPAC odbywają się w kilku krajach poza USA, na przykład w Japonii, Australii, na Węgrzech. Może czas na Polskę i Argentynę? Milei niszczy sztukę. Milei krytykuje argentyńską piosenkarkę Lalilę Esposito za to, że daje pozornie darmowe koncerty, które tak naprawdę są finansowane z pieniędzy publicznych. Jest to typowy przykład szkodliwej symbiozy politycznej pasożytów i świata przemysłu rozrywkowego. W czasach starożytnego Rzymu trzeba było dać ludowi chleba i igrzysk. Dzisiaj wystarczy dać Lalilę Esposito. Lalię natychmiast poparło środowisko artystów. Czyżby robili to ze szczególnego serca albo w trosce o dobro ludzkości? Milei niszczy lasy. Organizacje lewicowe oskarżają prezydenta Milei, że z powodu jego reform lasom w Argentynie zagrażają masowe wycinki. Ponadto Milei planuje deregulację prawa górniczego pozwalającego na wydobycie w pobliżu lodowców. Na razie te prawa nie zostały jeszcze oficjalnie przyjęte, ale środowiska zbliżone do klimatystów biją na alarm. Nasz komentarz. Ochrona środowiska jest ważna i nie zaprzeczy temu żaden rozsądny człowiek. Ale zawsze należy brać pod uwagę interes żyjących dzisiaj ludzi. Nie można dzisiaj poświęcać wszystkiego na rzecz przyszłych pokoleń, które przecież będą dysponowały nieporównanie lepszymi technologiami i z tego powodu problemy, które dzisiaj uważane są za <clears throat> niemożliwe do rozwiązania, w przyszłości przestaną być problemami. Jako przykład można tu podać obawy naukowców, że przy gwałtownym rozwoju komunikacji konnej Londyn zostałby przykryty wielometrową warstwą końskich odchodów. Naukowcy straszyli nas również epoką lodowcową, jak widać nie zawsze mieli rację. W latach 60. XX wieku straszono, że do roku 2000 zabraknie ropy naftowej. I jak widać mamy rok 2024, a ropy jest w bród.
Milei uważa, że podstawą dobrej nauki jest twórczy dyskurs, a nie ślepa wiara w jakąkolwiek ideologię. Milei niszczy inflację. Pomimo trudności z wdrażaniem reform gospodarczych, inflacja w styczniu wyniosła 20,6% i jest to już mniejszy wzrost niż 25% w grudniu. Można powiedzieć, że dynamika wzrostu inflacji spada. Czy jest to pierwszy sygnał odwracającej się fali? Na głębsze wnioski trzeba poczekać do końca pierwszego kwartału, gdy rynek zacznie w pełni uwzględniać zmieniające się warunki gospodarowania. Przedsiębiorcy to dobroczyńcy ludzkości. Ta znana fraza wielokrotnie powtarzana przez Javiera Milei, który zauważył, że przedsiębiorcy walczący o zysk jednocześnie robią wszystko, żeby jak najlepiej zaspokajać potrzeby ludzi. Łukasiewicz był polskim przedsiębiorcą, który jako pierwszy na świecie rozpoczął przemysłowe wydobywanie ropy, jej rafinację oraz wykorzystanie do oświetlenia. Dorobił się majątku, który jednak w większości rozdał rodzinie i znajomym. I tu pojawia się pytanie, czy tak rozumiana dobroczynność jest lepsza od pogoni za zyskiem? Gdyby Łukasiewicz bowiem reinwestował zyski, a nie rozdawał je ludziom, często zwykłym oszustom, to stworzyłby podstawy materialne pomocne w wydajnej pracy tysięcy ludzi z Podkarpacia. Nie dość, że stałby się bogatszy, to jeszcze innych uczyniłby bogatszymi. Milei słusznie zwraca uwagę, że dążenie do zysku oraz przedsiębiorców Milei słusznie zwraca uwagę, że dążenie do zysku przez przedsiębiorców nie jest niczym złym, ale czyni ich dobroczyńcami ludzkości. Warto sobie przemyśleć postawy Milei i Łukasiewicza. Pozbądźmy się wstydu, że poprzez spełnianie oczekiwań konsumentów robimy coś złego. To nie przedsiębiorcy są źli, ale pasożyty uczepione publicznych pieniędzy, które jedynie naśladują zewnętrzne oznaki przedsiębiorców, a tak naprawdę nie zaspokajają żadnej ludzkiej potrzeby. Bonus krajoznawczy. Aconcagua. Aconcagua to najwyższy szczyt obu Ameryk o wysokości 6961 metra. Znajduje się w całości na terenie Argentyny, w głównym łańcuchu Andów, w prowincji Mendoza, na szerokości geograficznej zbliżonej do Buenos Aires i Santiago de Chile. Jest to najwyższy szczyt zachodniej i południowej półkuli oraz najwyższy szczyt poza Azją.
Pierwsza znana próba wejścia miała miejsce w 1883 roku przez grupę prowadzoną przez niemieckiego geologa Paula Güstfeldta. Aby znaleźć tragarzy, wymyślił historię o skarbach ukrytych w górze. Szczytu jednak nie osiągnął. Droga, którą się wspinał, dziś zwana jest drogą północno-zachodnią. Pierwsze udane wejście tą samą drogą zanotowano w 1897 roku przez wyprawę europejską prowadzoną przez Brytyjczyka Edwarda Fitzgeralda. Brytyjczyk podjął aż 8 prób wejścia i żadna się nie powiodła. Szczyt zdobył ostatecznie Szwajcar Matthias Zurbriggen. Drugą popularną drogą jest droga północno-wschodnia prowadząca przez lodowiec Polski, którą jako pierwsza przeszła w 1934 roku polska wyprawa w składzie Konstanty Narkiewicz-Jodko, Stefan Daszyński, Wiktor Ostrowski i Stefan Osiecki. Aconcagua jest obecnie bardzo popularnym celem wspinaczki wysokogórskiej, co powoduje niestety problemy. Góra zabiera życie średnio 3 osób rocznie, a okolica jest coraz bardziej zaśmiecana przez wyprawy i turystów uprawiających ten trekking. Na przykład woda w okolicy nie nadaje się do picia bez uzdatnienia. Dla Inków Aconcagua była górą świętą. Budowano tam miejsca kultu, gdzie składano ofiary z ludzi. W jednym z takich miejsc znaleziono ciało dziecka znane jako mumia z Aconcagui. Badania DNA potwierdziły, że dziecko należało do mieszkańców tego regionu. W okolicy znajduje się Puente del Inca, most Inków, naturalny most skalny nad rzeką Mendoza. Most odwiedził w 1835 roku Karol Darwin i namalował go na swoich obrazach. W miejscu tym znajduje się też nieczynna już stacja kolei andyjskiej. U południowo-zachodniego podnóża góry znajduje się tunel drogowy Chrystusa Zbawiciela Andów, który jest najważniejszym lądowym połączeniem Chile i Argentyny w tym rejonie. I na koniec wszystkim oglądającym życzę zwycięstwa wolności słowami Milei: Viva la libertad carajo. Oraz aby połowa, jak sugerują niektórzy komentujący, nawet 95% naszych pasożytów uczepionych publicznej kroplówki poszła sobie afuera.